Siema! W materiale, w którym opowiadałem, dlaczego się nie roluję, zapytaliście mnie, jedna osoba mnie zapytała o ćwiczenia rozciągające po treningu, więc postanowiłem, że nagram to dla Was, tak jak w sumie też obiecałem. I na samym początku już Wam mogę powiedzieć, że wyróżniam takie dwa rozciągania. Jedno między treningami, gdzie ono jest krótsze, dużo krótsze, a drugie to po takim całym dniu treningowym, gdy już wracam do domu i po prostu w pokoju tutaj się rozciągam. Więc zaczniemy sobie od tego drugiego, ponieważ jestem właśnie po ostatnim treningu, jutro mam mecz, więc po prostu przejdziemy do tego rozciągania, zobaczycie to sobie. A jeśli chodzi o to krótsze rozciąganie, to na końcu materiału dodatkowo pokażę te cztery ćwiczenia i też sobie je dodatkowo zrobię. Oczywiście one też jakby zawarte są w tych ćwiczeniach tu na końcu, no ale to, co ma charakteryzować to rozciąganie tu w domu po całym dniu treningowym, to jest to, że rozciągam praktycznie ciało od góry do dołu, zaczynając od głowy, a kończąc na stopach. Więc przechodzimy przez całe ciało. No, więc będziecie mieli po prostu takie przebitki tego, jak się rozciągam, ponieważ, że tak powiem, gdy wpiszecie sobie ćwiczenia na rozciąganie, to jest tego masa, ale sobie zobaczycie po tym, co ja robię, jakie ćwiczenia głównie wykonuję. Oczywiście to dzisiaj też nie jest wszystko, ponieważ gdybym miał wykonywać całą tą taką rozpriskę rozciągającą, to by zajęło to więcej czasu, ale ja ostatnio sobie też to trochę skróciłem, robię te rzeczy, które głównie potrzebuję i nimi się zajmuję. Ale skończmy już te gadanie. Macie teraz jakieś krótsze przebitki tutaj z tego, jak się rozciągam, bo wiadomo, powiem Wam jeszcze tak, bo tutaj oczywiście będę obraz przyspieszał, żebyście nie patrzyli, jak rozciągam się przez tyle czasu. Więc od 20 sekund do 30 mniej więcej na różne ćwiczenia poświęcam czasu. I na stronę oczywiście, jak rozciągamy jedną łydkę, 30 sekund jedna, 30 sekund druga. To tak już tutaj na marginesie. No, więc przechodzimy do rozciąganka. Miłego oglądanka.
Design. Angels running through our minds. Look up, your city's built on marble floors. Neon lights in the falling snow. Those nights back in Tokyo. And weeks went by but felt like Spring would lie in summer showers, in my hair were winter flowers. And weeks went by but felt like hours, seasons multiplying power that I found in winter flowers. And we said, this has only just begun. In the end, time forever favors the young.
No i tak jak widzieliście, to były głównie ćwiczenia, które wykonuję już na koniec dnia. Do tego jeszcze dochodzi łydka, którą, tak jak widzicie teraz sobie rozciągam przez 30 sekund. I teraz jakby właśnie pokazuję Wam jedno z ćwiczeń, które wykonuję też między treningami i do nich teraz przechodzę. Więc będą to cztery główne partie mięśniowe, łydka, przód uda, tył, całe to, że tak powiem, pasmo i poślad. To są takie cztery główne rzeczy. Jedno ćwiczenie do poślada widzieliście, drugie Wam zaraz mogę pokazać. No i tak sobie stoicie przez 30 sekund. Jeśli chodzi o czwóry, no to po prostu sobie chwytamy i trzymamy. Ja tu tylko pokażę, ponieważ ja już, jak widzieliście, robiłem. Jeśli chodzi o ten cały tył, tak jak Wam mówiłem, to w bardzo prosty sposób po prostu robimy skłonik. Jeśli chodzi o poślad, to jeszcze jedno ćwiczenie, które Wam mogę pokazać, to po prostu kładziemy się, jak jesteśmy na przykład na boisku, noga jedna do przodu i na nią opieramy swój ciężar. Tu już drugiej nie będę pokazywał. Myślę, że wiecie, o co chodzi, proste ćwiczenie. No i to by było na tyle. To jest właśnie to, co robię potreningowo. Oczywiście jak ktoś ma więcej czasu, może sobie jeszcze kilka jakichś ćwiczonek zrobić, ale ja uważam, że to jest wystarczające 4 takie ćwiczenia. Później prysznic, Regeneracja, następny trening i po tym następnym treningu, tym ostatecznym w dniu po prostu takie większe rozciąganko. Więc mam nadzieję, że Wam przybliżyłem to w dobry sposób wszystko i że skorzystacie z tego i pomoże Wam to po prostu rozwijać się piłkarsko, bo jak wiecie, regeneracja to również jest bardzo, bardzo istotny element w piłce nożnej, jeszcze przy, że tak powiem, robieniu czegoś więcej. A ja również zabiorę się za taki materiał, mam nadzieję, że będziecie z niego zadowoleni, ponieważ planuję zrobić jeszcze, zebrać różne formy regeneracji, które gdzieś tam ja pamiętam, które znam, do których gdzieś tam powróciłem i Wam je pokazać, co możecie sobie kupić, by nawet jakieś małe procenty tej regeneracji się zwiększyły, ale wiadomo, na najwyższym poziomie to te szczegóły grają największą rolę, a jak możemy, to nawet na tym niższym poziomie również zacznijmy od tego, a to potem na przyszłość tylko i wyłącznie przyniesie korzyści. Więc ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Trzymajcie się ciepło. Siema!
Angels running through our minds.